Czołem kamratki, Toruńskie Kamractwo Rodaków, Bydgoskie Kamractwo Rodaków wita ponownie. Witamy dzisiaj ponownie Grzegorza, rolnika z Toruńskiego Kamractwa Rolni... Rolników, <laughs> Rodaków. E, tak, no umawialiśmy się blisko miesiąc, no ale jak to bywa, nie? Pracy po kokardę.
Zabrakło czasu.
Także witam Cię, Grzegorzu.
Tak, tak. Witam.
W międzyczasie bardzo ciekawe rzeczy się działy. Między innymi co? No mięsko z komponentami, tak? Do paliwa i do smarów.
Tak, tak. Jest teraz nagonka na rolników, że to jest w ogóle rolników wina.
Aha.
A firma, która produkowała paszę, sprowadzała oleje jako komponenty do produkcji pasz, które nie powinny w ogóle tam trafić. Pytanie jest takie, kto, kto zawinił w tej sytuacji?
Kto zawinił? No.
Kto, kto, kto dopuścił do takiej sytuacji?
A kto to kontroluje?
No właśnie, no to dlatego musimy sobie wszyscy zadać pytanie, gdzie są służby odpowiedzialne za kontrolę, bo rolnicy są pod stałą kontrolą i tam nie ma przebacz. Normy są wyśrubowane, czasem są e, narzucone bez sensu, bez w ogóle jako, jakichkolwiek e, racji.
Hmm.
A jak wiemy, no, obcy kapitał, który tu wszedł i produkuje te pasze.
Sedno. A wiesz, znalazłem firmę. Firma nazywa się Bergschmidt. Polska filia niemieckiej firmy.
Tak, dokładnie.
Jakoś mnie to nie dziwi.
Tak. I jak widać wszystko wolno. Mogą ściągać y, komponenty do produkcji pasz bez jakichkolwiek y, restrykcji, bez kontroli.
Mhm. Czyli chorujemy, tracimy odporność, bo jesteś tym, co jesz.
Tak, o to, o to najwidoczniej w tym wszystkim chodzi.
A jesz byle co, to jesteś byle czym tak naprawdę.
To i wtedy... Dokładnie, dokładnie.
I, i co? No, prawda jest taka, że dobre mięso nigdy nie będzie super tanie.
Nie będzie tanie, no i nie urośnie w trzy miesiące, jak to jest w tuczu nakładczym, że tak powiem.
No tak, i w proceder było wmieszanych tam później więcej jeszcze zakładów, bo to hurtownia rozdysponowywała, tak?
Pewnie.
Rozumiem?
Tak, tak. No, ktoś na to zezwolił, że to szło dalej. I to nie wiadomo tak dokładnie od jakiego czasu, czy to już jest proceder, który trwał x lat. Mówią, że dwa lata, ale nie wydaje mi się, żeby tak było.
Dwa lata, to, to zgadnij, ile osób aresztowano.
Dwie osoby.
Dwie osoby, panowie i panie.
A ja bym znalazł dziesiątki takich osób. I to w służbach, w instytucjach państwowych.
Hmm.
Które powinny to kontrolować.
Robicie nam z Polski śmietnik, a my mieszkamy w najpiękniejszym rejonie świata. Z bardzo dobrymi ziema, ziemiami.
Dokładnie.
Tutaj kamraci mamy buraczki. Grzegorz mi dzisiaj przywiózł kapustę. A tutaj, słuchaj, są twoje jabłuszka. Także zobaczcie. Bon appetit. No. dwanaście godzin suszone.
Pyszne.
No. I teraz co? No, co tu jeszcze dodać do, do tego mięsa? No, oprócz tych komponentów, co mówiłeś, że były dodawane do pasz, no to często i gęsto mięso chrzci się w różne sposoby.
Tak, tak, jest faszerowane chemią, wiadomo, żeby zwiększyć ilość tego mięsa z kilograma zrobimy dwa kilogramy szynki i tak dalej, i tak dalej. A potem my to jemy. W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych z kilograma szynki po wędzeniu, prawdziwym wędzeniu było gdzieś siedemdziesiąt deko tej szynki, siedemset gram.
A teraz mamy?
A teraz możemy mieć dwa kilogramy i, i nie jest wędzone, tylko jest, jak to mówią, sztucznie obkopcone, jakoś tam kąpane w czymś, także smaczności.
I wtedy mamy miażdżycę, problemy z sercem, cholesterol, tęzły.
Wtedy mamy, tak, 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 i rak, i rak, tak, dioksyny są wtedy w takim mięsie, bo to są dodatki chemiczne, także
Czyli, czyli choroby cywilizacyjne nie tylko z bezruchu, ale też z jedzenia śmietnika tak naprawdę, bo wciskają śmietnik.
z jedzenia, głównie z jedzenia, tak.
Także dobrze. Dzisiaj spotkanie krótkie.
Krótkie, no, jest wiele tematów jeszcze.
Treściwe, więc co? Tak?
Możemy jeszcze dodać w tej chwili, jak wiemy, dalej jest ten suchy port przerzutowy przez Polskę towarów z Ukrainy.
Hmm.
Przedłużone to zostało do bodajże do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i mamy, jesteśmy zasypani no, no, tym zbożem, kukurydzą, wszelkimi tymi towarami z Ukrainy.
A wy macie gdzie to sprzedawać? Jest miejsce?
Jest problem, bo cena jest, wiadomo, cena jest niska. No, kto zakontraktował jeszcze w miarę, wyprzedził te fakty, to jeszcze może coś zarobi przy tych cenach paliwa, tych, tych kosztach, które teraz ponosimy. Ale jeżeli dalej się to utrzyma, wiem, że Ukraińcy, ukraiński rząd yy, pracuje nad tym, żeby te zniesione te wszelkie normy na ich produkty yy, przedłużyć jeszcze dłużej.
Tak.
Oni już to planują naprzód. Czyli, że my zostaniemy tak naprawdę z ręką w nocniku, bo oni nas zaleją tym towarem. A wiemy, że y, ukraińskich rolników to tam jest ułamek już. Tam są y, korporacje zachodnie. I to im to bardziej sprzyja niż nawet tym samym Ukraińcom.
No tak, wielkie molochy będą zarabiać, ale naszym kosztem.
Tak, tak. Oni będą zarabiać naszym kosztem. Także dalej będziemy y, pobłażliwi dla tego systemu. To niedługo nie będziemy mieli gdzie oddać w ogóle swoich produktów.
No właśnie, oddajemy ile? Teraz usłyszałem, że czterysta tysięcy ton węgla Ukrainie, ale potem Morawiecki robi biznes i odkupuje sto milionów.
Tak, tak. To już pojechało.
Odkupuje!
sto tysięcy ton Ukraińców.
Tak, bo może zabraknąć w Polsce, tak?
Tak, tak. Mhm.
Teraz to samo się dzieje w rolnictwie, tak? Teraz za, zaraz z drugiej kategorii będziemy obywatelami trzeciej kategorii.
Tak, tak. Na to wychodzi w tej chwili. Bo jaki rząd, czy to jest rząd propolski, że pozwala na wjazd towarów, które nie, nie spełniają norm, które były przez lata wypracowywane w Polsce, w Unii Europejskiej. No, widocznie zależy na tym, żeby osłabić na tyle gospodarkę polską, rolnictwo, żeby to w końcu wszystko upadło.
Także Polacy, którzy się jeszcze wahacie, bo kamraci to wszystko wiedzą, ale jeżeli zrobiliście ten krok do przodu w stronę kamratów, to jeżeli my teraz nie zawalczymy, to nasze dzieci będą w państwie korporacyjnym, typowo, bo jeszcze takie osoby jak Grzegorz walczą o Polskę, o polski interes narodowy i jeżeli to upadnie, to już nie będzie czego zbierać.
Będziemy walczyć.
Teraz kolejna sprawa z kopalniami, tak? Oglądałem filmik, gdzie yy, zakopywali czy niszczyli kopalnię i tłum gawiedzi stał i bił brawo.
Tak, tak.
Z czego tu się kurwa cieszyć? To niszczą wszystko po kolei.
Niemcy otwierają, a my wszystko zasypujemy, tak? Tylko dla kogo to będzie?
Albo Czesi. I okazuje się, że kopalnia jest rentowna, tak?
Wkoło wszystko jest rentowne, tylko u nas się nic nie opłaca.
Że...
No ale to musimy to zmienić. Przejmiemy władzę, to się nimi zajmiemy.
Zapraszamy jedenastego listopada na Kraków.
Na Kraków.
Tam dokonamy swojego rodzaju wyzwolenia. Powiemy, co nam leży na sercu i na wątrobie. Myślę, że też zabierzesz głos, nie? Ma, masz o czym opowiedzieć. Także wkurw pielęgnować, ale żeby nie było tak całkiem smutno, to ja się przygotowałem.
Dokładnie.